Witajcie roślinne świry! Dziś porozmawiamy o różnych przedmiotach i urządzeniach, które pomagają nam i upraszczają uprawę roślin. Od razu na samym początku, jeżeli macie takie tipy, co Wam się sprawdza w uprawie roślin, koniecznie napiszcie komentarz. Ja zawsze czytam Wasze komentarze i bardzo je lubię i bardzo za nie dziękuję. Macie ode mnie lajeczka. <laughs> A teraz przejdźmy od razu do akcji, bo trochę tego mam. Po pierwsze, to są resztki tej takiej zielonej, słynnej taśmy ogrodniczej. E, niestety ma ona kilka minusów. Jej głównym minusem jest to, że nie działa. <laughs> To znaczy jest za słaba, rozkleja się. Może ma sens przy naprawdę małych roślinach, małych sadzonkach, ale jeżeli chcecie przypiąć cokolwiek większego, i to wcale nie musi być olbrzymia roślina, to ona się rozkleja, rozkleja się. Ale ja znalazłam coś lepszego, coś naprawdę, co działa. Magda Szczekutek pomyślała i wymyśliła. Uwaga! Taśma do kabli. Tak, oczywiście wszystko będziecie mieć wypisane w opisie, gdzie to można kupić i jak to wygląda. Taśma do kabli jest super. Jest dość szeroka. Jest bardzo mocna. Możecie taką taśmą przypiąć do palika naprawdę dużą roślinę. Ja na przykład taką taśmą do palika przyczepiałam moją dużą monsterę, która teraz nie jest aż tak bardzo duża, bo ją pocięłam. Ale zanim była pocięta, to była właśnie tą taśmą przyczepiona i zapewniam Was, że ta taśma ma sens. Ona jest naprawdę mocarna. Jeżeli macie tą paskudną zieloną taśmę i wydaje Wam się, że kurczę, no ludzie mówią, że to jest dobre, to jest niedobre, to nie, to jest syf niedobre, do śmieci. Dobra jest ta taśma, jeżeli chcecie koniecznie taśmę, a jeżeli nie chcecie taśmy, bo nie lubicie taśmy, to są te druty ogrodnicze. Co? Sznurek do wiązania roślin to się nazywa sznurek do wiązania roślin. Jaki sznurek? To jest drut w osłonce. A właśnie, pamiętajcie, żeby to była osłonka, bo jak nie ma osłonki, to może wam pociąć rośliny i ja tak miałam w zeszłym roku. Miałam taki, wiecie, paskudny zielony drut. Myślałam, e, dobra, będzie trzymać. No i <laughs> trzymało, dopóki się nie wcięło w biedną roślinę. Dobrze, to myślę, że naturalnie z podwiązywania możemy przejść do cięcia. Mam dwie rzeczy. Po pierwsze, mam sekator. To jest sekator nożycowy i on się różni od tego takiego sekatora, wiecie, takiego jestem kapitan hak, hak. Yy, no wiecie jakiego, takiego no. <laughs> Bo sekator nożycowy jest ostry. Tamten sekator yy, gniecie pędy, a ten sekator elegancko przycina. Więc bardzo Wam polecam taki sekator. Ten dodatkowo można rozkręcić i naostrzyć. Nie był jakiś, wiecie, super niesamowicie drogi, na pewno są droższe i lepsze, ale ten mi się sprawdza i po prostu przed cięciem ja go dezynfekuję i w przypadku łatwiejszych roślin, o które nie martwię się, że tam potrzebują jakiegoś specjalnego cięcia, to używam e, tego sekatora i on jest super.
A w przypadku trudniejszych roślin, no to mam oczywiście skalpel. Skalpel, tak, skalpel. Jeżeli oglądaliście mój film o cięciu anturiów, to wiecie, że używałam takiego skalpela, a jeżeli nie oglądaliście, to koniecznie obejrzyjcie, bo to chyba całkiem fajny film. Można się sporo nauczyć. I tylko tyle potrzebuję do cięcia. Jeżeli chodzi o ten sekator, to y, oczywiście obcinam nim też jakieś tam liście i tak dalej, no ale to, to jest oczywiste. Przejdźmy dalej. Oprysk. Ja tu nie jestem ogólnie fanką opryskiwania, ale jednocześnie robię opryski. Yy, I mam takie niewielkie yy, opryskiwacze. Ten to chyba jest największy i ma litr, tak, ma litr i on jest na akumulator, słuchajcie. Nie wiem, czy było słychać, ale on działa na akumulator i tego używam, gdy opryskuję wszystkie rośliny, czyli to są dwa przypadki, a właściwie teraz trzy. Albo gdzieś znajdę przędziora, to ja wtedy natychmiast wszystko pryskam. W ogóle nieważne, gdzie znalazłam przędziora, wszystko dostaje oprysk, ale to akurat na szczęście rzadko się dzieje. Albo jeżeli pryskam algamikiem, bo ostatnio kupiłam algamik i już chyba nawet dwa razy pryskałam, jak na mnie to jest niesamowicie dużo. No i właśnie ten raz w tygodniu, staram się raz w tygodniu, zawsze mi wychodzi, yy, korzystam z tego Canna Cure, Biobiskur, wiecie, to takie wzmacniające rośliny i teoretycznie przeciw szkodnikom. A cała reszta to jak muszę jakąś część roślin opryskać, więc zdecydowanie potrzebuję takich mniejszych spryskiwaczy. W ogóle większe niż litrowe to ja używam tylko w ogrodzie, bo to mi się tutaj zupełnie nie przyda. Yy, tutaj mam na przykład sto mililitrów yy, opakowanie po hydrolacie z kocanki włoskiej. Straszny smród, straszny, kocanka po prostu katastrofa. Yy, ale <laughs> ten pojemnik jest fajny, bo robi taką naprawdę mgiełkę i tego używam, gdy robię oprysk na nasionach anturiów, a robię go dość często. I sto mililitrów w zupełności mi wystarczy, nawet to jest za dużo i potem tym, co zostanie, podlewam jakieś rośliny. Z oprysku naturalnie możemy przejść do podlewania. Jeśli chodzi o podlewanie, a tak naprawdę takie mierzenie, to mam tego sporo. Mam, y, tutaj jest chyba czterysta mililitrów. Tutaj, tu mam taką strzykawę sto mililitrów, zaraz powiem wam, do czego jej używam. Tutaj mam litr, tego używam bardzo często. Oczywiście mam też y, konewki. Moja największa konewka to jest y, dziesięć litrów. Używam jej bardzo często, gdy zmieniam pożywkę we wszystkich roślinach. Tutaj jest dziesięć mililitrów strzykawka, y, jeden mililitr strzykawka i takie, takie dozowniki, co się tak naciska, to jest chyba jeden mililitr też. Jeśli chodzi o tą strasznie wielką i straszną strzykawkę, to używam jej tylko do jednej rzeczy, czyli jak mam anturia, które się ukorzeniają i są okręcone w tej folii i robię taką, wiecie, pożywkę do yy, z ukorzeniaczem i tak dalej i chcę nawilżyć mech, to ja nie rozkręcam tego zupełnie i nie wyjmuję tego mchu i tak dalej, tylko ja po prostu tutaj robię taką specjalną pożywkę i pyk, i w ten sposób po prostu podaję. Do niczego innego ta wielka strzykawa mi się nie przydaje, ale do tego przydaje mi się akurat bardzo. No ta jeden mililitr to po prostu ciągle z tego korzystam i ta dziesięć też bardzo się przydaje, takie Wam polecam. Ja bym chciała ogólnie, żeby takie dziesięć mililitrów to było, wiecie, w jakiej strzykawce, takiej wysokiej, bo jak mam te takie duże pojemniki z nawozami, no to ciężko się pobiera czymś takim. Jeżeli wiecie, gdzie kupić taką wielką strzykawę, wiecie, takie, że dziesięć mililitrów albo pięć, nie sto, ale w takiej długiej, długiej i wąskiej, to by było super. Ja mam jeszcze takie, o, mam takie coś, yy, wiecie, co się wlewa z, z ten, co się wkłada i pyk, ale ja tego nie lubię. Nie lubię tego używać, bo chciałabym mieć taką wielką strzykawkę. Więc jeśli ktoś wie, gdzie kupić taką wielką strzykawkę, to proszę powiedzcie mi, bo ja nie wiem. I, i w ogóle czemu mam tak dużo tego? Bo bardzo dokładnie odmierzam nawozy. Bardzo, bardzo dokładnie. Chciałam powiedzieć co do mililitra, no ale tutaj mam strzykawkę jeden mililitr, więc trochę bardziej niż co do mililitra. Staram się nawozić jak najdokładniej i przy każdym nawożeniu dokładnie spisuję sobie, ile czego dałam, bo jeżeli wyjdzie coś, że coś jest nie tak z roślinami, to ja mogę sobie wrócić do ostatniego, przedostatniego, przedostatniego podlewania i sprawdzić, co ja tam dałam i może wydedukować, co się stało. A skoro jesteśmy już przy dawkowaniu nawozów, to przejdźmy do moich dwóch przefantastycznych urządzeń, czyli pH-metr i E C-metr, czyli konduktometr. Krótka dygresja na temat konduktometru, czyli mierzenia E C. W filmie o hydroponice dla początkujących mówię, że jeżeli nie jesteście do końca zdecydowani, czy wejdziecie w hydroponikę, czy nie, mucha lata, skąd one się biorą, to nie kupujcie konduktometru. I już tam miałam takie dosyć nieprzyjemne komentarze typu, że jestem głupia, że tak mówię, ale ja wcale nie uważam, że jestem głupia, tylko wiem, co mówię i może niemierzenie E C sprawdzi się w sytuacji, gdy macie rośliny jak marihuana czy tam pomidory, które rosną bardzo szybko, kilka tygodni, pyk, czy tam kilkanaście, jest plon. W przypadku naszych roślin długo rosnących to nie do końca tak działa. To wszystko dzieje się dłużej, jest taka inercja i <laughs> dodatkowo jeszcze Wam powiem, że ja zrobiłam test. I e, Philodendrona Prince of Orange i Anthurium Chyba któreś krystalinum podlewałam samą wodą przez pół roku. Jeżeli chodzi o Prince of Orange, to niedobory wyszły tak mniej więcej po czterech miesiącach, a Anturium to ono powiedziało, ja tak mogę żyć zawsze. Więc nie jestem głupia i wiem, co mówię. Nie wchodźcie w takie drogie urządzenia, jeżeli nie wiecie, czy w ogóle hydroponika jest dla Was. Testy kropelkowe P H są bardzo tanie, to jest dwadzieścia złotych, ale dobry konduktometr nie kosztuje dwadzieścia złotych. Więc poczekajcie do momentu, jeżeli będziecie pewni. Ale jeżeli już jesteście pewni, że hydroponika jest dla Was, to radziłabym jak najszybciej kupić konduktometr, żeby po prostu mierzyć T E C i mieć władzę nad pożywką, no po prostu. No, a jeżeli chodzi o P H, no to wiadomo, o to jest P H. <laughs> A jeżeli chodzi o P H, no to możecie sobie kupić te testy kropelkowe, ale ja nie o tym. Ja chciałam powiedzieć, że uwielbiam moje testery A dwa, mam A dwa A D dwanaście i A dwa A trzy, A D trzydzieści dwa i są super, po prostu jestem zachwycona, szybko mierzą, są dokładne i nie zmieniłabym ich na nic innego i tak się cieszę, że już nie muszę mierzyć kropelkami P H i tak się cieszę, że nie muszę mierzyć e, moim starym konduktometrem E C, bo był po prostu koszmarny. To są naprawdę dobre urządzenia. A dalej e, będą kubki. Niestety nie będziemy pić kompotu. To są kubki bardzo ważne w moim życiu, w moim domu, ponieważ wszystko, co przechodzi z ziemi do hydroponiki, przez jakiś czas mieszka w takich kubkach. Jak widzicie, mam różne rozmiary, mniejsze, większe, bardzo duże, niektóre są brudne i powinnam je umyć. <laughs> Ale głównie chodzi o to, że gdy przenoszę roślinę z ziemi do hydroponiki, do plastikowego, przezroczystego kubeczka, to doskonale widzę, co się dzieje z korzeniami. Jeżeli gniją, mogę zaradzić. Jeżeli podejmują pięknie wzrost, mogę je przenieść do docelowej doniczki. W takich kubeczkach uprawiam też moje nasiona anturiów. W takich kubeczkach ukorzeniam jakieś cienkie sadzonki, które potnę i wiem, że dobrze ukorzenią się w ceramisie. No po prostu kubki są u mnie niezbędne. Ale przede wszystkim jeżeli chodzi o te korzenie w przenoszeniu lub ukorzenianiu lub dokorzenianiu. No to skoro jesteśmy przy kubkach, to tak naturalnie przejdźmy do, do lutownicy, czyli do moich doniczek zrobionych własnoręcznie lutownicą. No jak wiecie, jeżeli chodzi o doniczki i osłonki, to ja się staram jak najbardziej oszczędzać, żeby mieć więcej pieniędzy na rośliny. I jeżeli chodzi o takie małe doniczki, no to faktycznie można sobie kupić te wkłady z hydroponiki, wiecie, te z miernikiem, no ewentualnie można zaszaleć i kupić sobie małą doniczkę lub dużą, większą, powiedzmy lechuzę lub leczuza, jak to tam sobie mówicie. Ja mam jedną, jest fantastyczna.
No ale gdy wchodzimy w takie większe rozmiary, widzicie, ten tutaj, to już jest naprawdę duża doniczka, takie małe wiaderko powiedzmy, albo średnie wiaderko, no to już wchodzimy też w spore koszty. A ostatnio kupowałam do ogrodu doniczki produkcyjne dwudziestolitrowe i one kosztują mniej niż osiem złotych jedna, więc sami rozumiecie, że to wychodzi dużo taniej. I wracając do lutownicy, bo tak naprawdę jednocześnie mówię o lutownicy i samorobionych doniczkach, które są fajne i w ogóle polecam Wam bardzo e, sadzenie roślin w przezroczystych doniczkach. Nawet jeżeli uprawiacie rośliny w bigosie, bo wtedy macie naprawdę świetny dostęp do korzeni. No, ale wracając do lutownicy. Ja wiem, że ludzie robią dziury w tych doniczkach na przykład jakimś tym y, gwoździem rozgrzanym. Ja sobie tego w ogóle nie wyobrażam, bo ja czasami zrobię tak dwadzieścia tych doniczek, to już jestem tak zmęczona. To naprawdę nie idzie mega szybko i troszkę się trzeba natrudzić, nawet gorącą lutownicą, więc inaczej sobie nie wyobrażam. Lutownica w moim domu jest ważna, bieda, doniczki też są ważne. I jeszcze, jeśli chodzi o podlewanie, no to wiadomo, jak się ma miernik, czy tam w lechuzie, leczuzie, czy w tych doniczkach z miernikiem, no to wiadomo, jest miernik, to widzicie dokładnie ile lać. Dlatego mówię, że na początek warto sobie kupić ten koszyk hydroponiczny z miernikiem, no ale później to bardzo szybko się nauczycie, ile lać i nie ma problemu, żeby uprawiać rośliny w takich dziurawych doniczkach. Świetnie to działa. Kolejną bardzo ważną rzeczą dla mnie w moim życiu jest mech. Dziwna, prawda? No ale tak, mech sphagnum jest u mnie zawsze. Jak się kończy, to natychmiast zamawiam nowy mech. Po pierwsze, moje nasiona anturiów rosną w mchu. Po drugie, tutaj już Wam pokazywałam, że ukorzeniam anturia do cięcia w mchu. No i właśnie, tak naprawdę to tutaj jeszcze powinna być folia, że folia zawsze w moim sercu, <laughs> bo bez folii mech szybko schnie, więc to jest takie połączone naczynie mech plus folia. I powiem Wam, że gdybym z jakiegoś powodu nie mogła uprawiać roślin w hydroponice, tak jak teraz, to uprawiałabym je w mchu, bo rozumiem to medium, już je zrozumiałam, wiem jak działa, wiem czego się spodziewać i chyba posadzę sobie jedno anturium do mchu i tak sobie będzie rosło. Nie wiem jeszcze które, mam kilka pociętych, ale chcę spróbować, bo to mech naprawdę świetne medium. Jeżeli chodzi o nawożenie, to dokładnie tak samo jak w hydroponice. Mam tutaj jeszcze cały zestaw pędzli. Nie dziwcie się, to nie jest nic dziwnego. A jeżeli się dziwicie, to znaczy, że nie oglądaliście mojego filmu o zapylaniu anturiów. Koniecznie obejrzyjcie, bo jest super. Po co mi tak dużo pędzli? Po pierwsze mam dwa rodzaje pędzli, takie twardsze, powiedzmy takie szczecinowe i takie mięciutkie. I są mi one potrzebne do zapylania. Te wszystkie, które tutaj rzuciłam, to są czyściutkie pędzle. W tym momencie, jeżeli chodzi o kwiatostany, to mam raz, dwa, trzy, Tu mam trzy, cztery, no pięć, pięć kwiatostanów mam. I wiecie, tam jest ta faza męska, żeńska, zbieranie pyłku do zamrożenia, potem nakładanie pyłku. Zbieram pyłek tym twardym, a zapylam tym miękkim. I w momencie, kiedy zaczynam używać jednego pędzelka, to wbijam w doniczkę i wiem, że tym pędzelkiem dotykam tego kwiatostanu. I tak samo jeżeli zapylam, czyli nanoszę pyłek, nie zdejmuję, to wbijam pędzelek do doniczki i wiem, że to jest pędzelek tego właśnie kwiatostanu. I na koniec coś chyba śmiesznego, coś, czego używam do czyszczenia welwetowych liści, czyli swifferek. Już o tym mówiłam, że ja raczej liści nie czyszczę, chociaż czasami czyszczę. I powiem wam szczerze, że głównie po to, żeby na liściach nie było później zacieków, gdy robię jakieś opryski, tak. Więc swifferek działa jak najbardziej na welwetowe liście, wiecie, czy, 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 i gotowe. I jest czysty liść, bo naprawdę te zacieki na liściach welwetowych to mnie strasznie irytują. I to by było na tyle. Szykuję się do filmu o nawożeniu anturiów, ale to spokojnie, to jeszcze trochę potrwa. W tym tygodniu powinien przyjść import numer trzy, więc na pewno Wam go pokażę. I też mam nadzieję, że w tym tygodniu nagram film o podłożach, więc chyba będzie kilka fajnych filmów w najbliższej przyszłości. Czekam na Wasze komentarze i tipy dotyczące uprawy roślin i do zobaczenia w następnym filmie. Pa!